Dzień dobry. Pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku była dla naszej kancelarii niezwykle intensywna z uwagi na ilość zapadłych rozstrzygnięć korzystnych dla naszych klientów, a także przełomowe dla frankowiczów wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W pierwszej kolejności pragnę podkreślić, że w samym czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wygraliśmy z bankami łącznie pięćdziesiąt dziewięć razy, z czego dwanaście wyroków jest już prawomocnych. Oznacza to, że od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku uzyskaliśmy czterysta siedem wyroków w sprawach prowadzonych przez naszą kancelarię. Co istotne, w czerwcu najwięcej rozstrzygnięć zapadło w sprawach prowadzonych przeciwko bankowi Millennium, z którym wygraliśmy aż siedemnaście razy. Z mBankiem wygraliśmy dwanaście spraw, a z Raiffeisen Bank dziewięć. Niezależnie od ilości spraw należy wskazać również na szybkość procesów. Wskutek noweli Kodeksu Postępowania Cywilnego procesy przeciwko bankom o unieważnienie umów kredytowych toczą się według miejsca zamieszkania konsumenta. Zabieg ten miał na celu odciążenie Wydziału Frankowego Sądu Okręgowego w Warszawie, który jest najbardziej obciążony sprawami frankowymi w kraju. Tym niemniej, jeśli łączenie postępowań w Wydziale Frankowym rozpowszechni się, wiele procesów powinno zostać rozpoznanych znacznie szybciej, co przysłuży się urealnieniu prawa do rozpoznania sprawy w rozsądnym terminie. Ostatnimi czasy rozpoznano bowiem w Wydziale Frankowym sprawę, w której połączono do podważenia dwadzieścia dwie umowy kredytowe. Kluczowe znaczenie będzie miała jednak ocena tej praktyki przez sąd drugiej instancji. Jeśli nie będzie budzić zastrzeżeń, zachęci to przecież sędziów do korzystania z łączenia spraw. Wart omówienia jest wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie zapadły w sprawie dwadzieścia osiem C dwa tysiące sto jedenaście przez dwadzieścia jeden w dniu pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sąd ustalił nieważność umowy kredytowej zawartej przez naszych klientów z Deutsche Bankiem w kwietniu dwa tysiące siódmego roku. Należy nadmienić, że przedmiotowy wzorzec umowy jest uważany powszechnie za trudny do podważenia, a to z uwagi na zastosowanie zapisów mogących świadczyć o walutowym charakterze zobowiązania. Sąd w ustnych motywach rozstrzygnięcia zwrócił uwagę na abuzywny charakter umowy. O jej wadliwości świadczy zwłaszcza nierównomierne rozłożenie ryzyka poprzez całkowite obciążenie nim konsumenta. Wyłączna kompetencja w zakresie kształtowania kursu walutowego należała bowiem do banku, który w żaden sposób nie zabezpieczył ryzyka kredytobiorcy. W ocenie sądu nasz klient posiadał interes prawny w ustaleniu nieistnienia stosunku prawnego wynikającego z zawartej umowy kredytu, albowiem oczekiwane rozstrzygnięcie doprowadzi do jednoznacznego określenia sytuacji prawnej stron i tym samym usunie niepewność co do istnienia określonych uprawnień oraz ryzyko ich naruszenia w przyszłości przez bank.
Kolejnym wyrokiem, nad którym warto się pochylić, jest wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie z dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sprawa o sygnaturze pięć A C A czterysta dziewiętnaście przez dwadzieścia dwa. Jest to sprawa przeciwko Bankowi Ochrony Środowiska. W tym przypadku ponownie został utrzymany w mocy wyrok sądu pierwszej instancji, który ustalił nieważność umowy kredytowej z dwa tysiące piątego roku. W uzasadnieniu podkreślono, że naruszenie interesów kredytobiorczyni jako konsumenta należy upatrywać nie tylko w sposobie indeksacji, charakteryzującym się dowolnym kształtowaniem przez bank kursu waluty, lecz przede wszystkim w przerzuceniu na kredytobiorcę nieograniczonego ryzyka kursowego. Jednocześnie bank nie zrealizował obowiązku informacyjnego poprzez niewyjaśnienie skutków ekonomicznych zawarcia umowy kredytu frankowego, a wyróżnikiem omawianej sprawy jest fakt, że kredytobiorczyni w momencie zawarcia umowy kredytowej legitymowała się wykształceniem z zakresu nauk ekonomicznych i wykonywała zawód inspektora kredytowego. Pomimo wskazanych uwarunkowań sąd nie doszedł do konkluzji, wedle, wedle której powódka w momencie zawarcia umowy kredytu posiadała zwiększoną świadomość w zakresie między innymi dynamizmu walutowego i specyfiki umowy kredytu denominowanego. Warto także podkreślić, iż korzystne wyroki w sprawach frankowych nie są wyłącznie domeną Warszawy. Potwierdza to chociażby wyrok Sądu Apelacyjnego w Lublinie w sprawie jeden A C A dwieście dwadzieścia przez dwadzieścia trzy z dwudziestego ósmego czerwca bieżącego roku, który unieważnił umowę zawartą w dwa tysiące szóstym roku z G-Money Bankiem. Sąd Apelacyjny w Lublinie w całości podzielił naszą argumentację prezentowaną w procesie. Umowa kredytowa nie zasługiwała na utrzymanie jej w mocy w oparciu o średni kurs Narodowego Banku Polskiego z uwagi na zawarte w umowie klauzule niedozwolone. Również wyrok Sądu Najwyższego z pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na który często powołują się pełnomocnicy banków w przypadku wzorców G-Money Bank, o rzekomej możliwości podziału klauzuli na części, nie został zaaprobowany przez Lubelski Sąd Apelacyjny. W świetle niedawnych zmian dotyczących właściwości sądowej należy zwrócić uwagę na dotychczasową taktykę procesową naszej kancelarii, która już wcześniej nie opierała się kierowaniu pozwu do sądu właściwego dla siedziby banku. Tym samym już od wielu lat z powodzeniem prowadzimy sprawy na terenie całego kraju. Czerwiec, podobnie jak ubiegłe miesiące, okazał się dla naszych klientów niezwykle korzystny pod względem zapadłych rozstrzygnięć sądowych. Wygrywamy niemalże z każdym bankiem, co stanowi dla nas ogromną motywację do dalszej pracy, również nad sprawami dotyczącymi odmiennych wzorców umownych niż te z ukształtowaną linią orzeczniczą. Ponadto w dalszym ciągu poszerzamy zakres naszych zainteresowań zawodowych, dlatego objęliśmy nimi także kredyty złotowe z oprocentowaniem WIBOR. Jednocześnie pragnę zachęcić Państwa do skorzystania z kalkulatora złotowego dostępnego na naszej stronie internetowej, dzięki któremu każdy może oszacować wielkość roszczeń, jakie mógłby zgłosić w procesie przeciwko bankowi.